Wiosną lody ruszyły, panowie przysięgli, zakwitają pustynie, śnieg się w słońcu zwęglił. Bóg umiera na krzyżu, ale z martwych wstaje. Kurczak z pluszu wysiedział wielkanocne jaje, baran z cukru nie martwi się losu koleją, świtem ptaki w niebieskim zapachu szaleją. Tyle razy to wszystko już się wydarzyło, więc dlaczego przed strachem chowamy się w miłość? Bo za oknem wiosenny wiatr drzewami szarpie, budzą się do pracy upiory i harpie. Nie ufaj w wieczory, wstań, zaciągnij story, upiory i harpie, harpie i upiory. Latem cierpkie owoce pęcznieją słodyczą, w tańcu pracy pszczoły na urodzaj liczą, słońce szczodrze wytrząsa swoją gęstą grzywę, na ludzi ospałych, na miasta leniwe, Matka Boska się pławi, w złocie i zieleniach pustoszeją w święto narodowe więzienia. Tak co roku nas lato spokojem kołysze, więc dlaczego przed strachem chowamy się w ciszę? Bo za oknem grzmot się ściga z błyskawicą, w letnią burzę tańczą wodnik z topielicą, zakochani w zbrodni, ofiar wiecznie głodni, wodnik i topielica, topielica i wodnik. Jesień kładzie słoneczne wspomnienia w słoiki, pachną zioła, pęcznieją worki i koszyki, przyjaciele wracają z podróży dalekich, obmywają stopy w nurcie własnej rzeki, pod wieńcem i zniczem usypiają zmarli, zapomniawszy już o tym, co życiu wydarli. Poeci o jesieni powielają sztampy, więc dlaczego przed strachem zapalamy lampy? Bo za szybą jesienna ulewa zajadła, podchodzą do okien strzygi i widziadła. Odwróć się od szyby, rozmawiaj na migi, strzygi i widziadła, widziadła i strzygi. Zima dzieli istnienia na czarne i białe, zimą ciało grzejesz tylko innym ciałem. Paleniska buzują, ciemnieją kominy, gęsim puchem piernaty wabią i pierzyny trzej królowie przybędą, panu bić pokłony, złożą dary bogate, na wiechciu ze słomy już lat dwa tysiące powraca to święto, więc skąd nad stołami milczące memento? Bo za oknem śnieżyca, chichoty i wycie, przed którymi na próżno chowamy się w życie, ten niepokój dopadnie nas zawsze i wszędzie. Bo za oknem śnieżyca, chichoty i wycie, przed którymi na próżno chowamy się w życie, ten niepokój dopadnie nas zawsze i wszędzie. Pamiętamy, co było, więc wiemy, co będzie.